Uczestniczyłem wczoraj w spotkaniu przedwyborczym w Dobrosławicach. No, wyborcy mocno, mocno zaangażowani, mocno krytyczni wobec tego, co się dzieje wokół, krytyczni wobec tych, którzy rządzili, krytyczni wobec tych, którzy rządzą i nie ma znaczenia, na jakim poziomie ma to miejsce, czy o kraj, powiat, czy gminę. Cieszy to zaangażowanie, że nie jest obojętne to, co się dzieje dla tych, którzy mieszkają w różnych częściach naszego pięknego kraju. W tym przypadku w gminie Żmigród. Mam nadzieję, że to w jakiś tam sposób wpłynie na świadomość nie tylko wyborców, ale tych, którzy kandydują. No, jako że ja również biorę udział w tej elekcji. Życzę dobrego dnia, powodzenia i do następnego razu.